No to co? Oglądamy nowy film PeeKee'a. Oczywiście dawno nie było, więc no trzeba zobaczyć to, sprawdzić może garść informacji. Hades szczerze o przyszłości w G2, kolejny transfer Tier 1, znamy szczegóły Major 2026. Oglądamy. Pozdro YouTube oczywiście, pozdro YouTube.
Kogo chcielibyście zobaczyć w roli zwycięzcy PGL Astana?
Dobra widzowie, kogo chcielibyście zobaczyć jako zwycięzca tego turnieju? Ja tak szczerze, widzowie, tak szczerze, to bym chciał, żeby wygrało G2. No ale niestety, nie ma tak nie ma. Ale nie, tak ogólnie, tak jak patrzę na te wszystkie drużyny, to uważam, że NIP bym chciał, żeby wygrali. Powiem wam, że oni tak się starali, żeby dostać się do tego tieru, tego wyższego, nie? Jeździli na jakieś lany, gównolany, bo ten VRS ranking jest z dupy. Pół roku typy grały, żeby ten ranking VRS był wyższy, nie? Chciałbym po prostu, żeby NIP wygrał, nie? Ze Snapim tam, z chłopakami, którzy tryhardowali i organizacja im zaufała, że oni wbiją ten ranking, bo na początku była tragedia, sami widzieliście. Więc no, mam nadzieję, że NIP pokaże pazur, bo dobrze im idzie, naprawdę potrafią dobrze rozegrać mecze, no ale na Spirit uważam, że będzie ciężko, nie? Oni, nie wydaje mi się, żeby na Spirit dali radę, nie? To jest za mocna drużyna. Astralis? Może też, no, z HooXim. Fajnie by było, jakby HooXi powrót i Astralis, ale też będzie ciężko. NIP albo Astralis, tak, zgadzam się widzowie z wami. NIP albo Astralis.
Dzisiaj niestety ostatecznie G2 pożegnało się z zawodami PGL Astana.
Szkoda, no.
Pojawił się pewien promyk nadziei, że być może zrobią to samo co Falcons w Bukareszcie, gdzie po bilansie 0-2 ostatecznie wyszli z grupy i całe te zawody wygrali.
Powiem wam tak, no ja nie miałem żadnego, do mnie żaden promyk nadziei nie doszedł, że oni z 0-2 zrobią 3-2 i wygrają turniej z Tazem, no nie przesadzajmy, że oni z Tazem wygrali turniej, no gdyby, powiem wam szczerze, był Hunter, to byłoby to do zrobienia, bo co jak co, z Tazem oni i tak zagrali nieźle, oni mieli 2-2, mogło być 3-2, mogli wejść do playoffów z trenerem, słuchajcie, i nie było Huntera, który jest wiodącą postacią teraz, second callerem w G2 i go też nie było, no więc naprawdę i tak uważam, że zagrali nieźle. Hades też uważam, że pokazał się w miarę okej, nie najlepiej, nie najgorzej, ale w miarę okej się pokazał, no. Miejmy nadzieję, że na przyszłych turniejach będzie lepiej, bo też wiadomo, no nie było Huntera, to też Hades też nie mógł zagrać tak, jak było to ustalone, pewnie musieli troszkę pozmieniać, więc no też zobaczymy tak na serio dopiero IEM Dallas, jak Hades będzie grał.
Niestety w przypadku G2 ich historia na tym turnieju zakończyła się już na fazie grupowej z bilansem 2-3.
Na playoffy Hunter miał być, no tak może, no ale
Oczywiście trzeba pamiętać, że same zawody grali z Tazem zamiast Hunterem ze względu na jego problemy z wizą, więc ciężej było im o lepszy wynik.
to jest, wiecie, no ciężko się dostać, nie?
Na początku G2 przegrało z Mibrem oraz Sodiq. Później zaczęli wracać do turnieju, wygrywając z MAT i Big, aby ostatecznie przegrać z Ninjas in Pyjamas o wejście do playoffów. Mecz zakończył się 0-2 w mapach. NIP w trakcie tego spotkania uszczypliwie pół żartem, pół serio napisali m.in., że G2 gra tak źle, że aż Taz zaczął się modlić.
No.
Ninjas in Pyjamas po
No już mogli sobie trochę przesadzają NIP, no stary, oni przez kurwa 3 lata grali chuj.
Ostatnich dobrych występach wreszcie znaleźli się w top 30 rankingu HLTV. Oczywiście w zestawieniu od Valve jeszcze im do tego daleko. Jak stwierdził TaZ już po meczu z NIP-em, sępy będą dziś ucztować, ale wyciągniemy wnioski z tych porażek.
Okej.
Nienawidzę tego, jak grałem indywidualnie i myślę, że ludzie nie rozumieją, jak trudne było to dla innych graczy, szczególnie dla Snaxa.
No tak, jasne, no właśnie, no tutaj dobrze powiedziane, no dla Snaxa to było bardzo ciężko kolować, jeśli Huntera nie było. Będą ludzie mówić, że go broni i w ogóle, ale jeśli masz poustalane rzeczy, tym bardziej opierające się na Hunterze, który no ma no taką rolę, że no bez niego to drużyna się sypie, totalnie. No to jest bardzo ciężko cokolwiek skolować na Nuke'u, tym bardziej jak go grali, tak? No ale no tak mapy wypadły, że ta trzecia mapa musiała być Nuke'iem, jak nie wygrali 2-0.
Właśnie jeżeli chodzi tak stricte o wyniki indywidualne, to w tym przypadku ostatecznie TaZ miał najgorszy rating, choć trzeba też przyznać, że Wiktor miał swoje momenty.
Zagrał i tak nieźle, nie?
Cieszy fakt, że Malbs wreszcie się odblokował i na tym turnieju zrobił rating 1.24, choć pod względem KD jest dopiero na miejscu trzecim.
Klacze dobrze rozgrywał. No i tak, ten Malbs niby fragowo okej, ale tak jak oglądaliśmy, to no to jest jeździć bez głowy po prostu, nie? To jest gość, który po prostu albo da heada i tyle, bo więcej nawet jak aimowo zasie, to on niczym nie pomoże. W niczym, on jest useless po prostu. Nawet granatu dobrego nie rzuci, czy czegokolwiek nie skoluje, no po prostu to jest zawodnik tylko na heady. A jeśli tego nie ma, no to jest kompletnym dnem, nie? Tu jest problem w Malbsie.
W ostatnim wywiadzie dla HLTV stwierdził m.in., że w końcu powraca na odpowiednie tory i czuje się też szczęśliwszy.
Dlatego na star playera za bardzo się nie nadaje, no. Tam komunikacja w chuj innych rzeczy się liczy.
W meczu na Big dosłownie nie miał sobie równych. Zaraz przejdziemy do wywiadu Hadesa, ale tak jeszcze na moment zostając przy PG Lastana, to do playoffów dostali się też gracze MongolZ, Aurory, Natus Vincere, Astralis, Furii, Mibru, Spirit oraz wcześniej już wspomniane Ninjas in Pyjamas. Astralis zaczyna wracać na odpowiednie tory po tym, jak dowodzenie przejął HooXi. Do tego transfer Furii w postaci Molodoya i Yekindara zaczyna wracać na
No ale też no nie grali na jakieś świetne drużyny, na Spirit przegrali, no, dlatego też no im poszło jak poszło, na Oddic, tak, na Pain, które no jest po zmianach i gra tragicznie, no i na Virtus, tak, no, które też kurwa się, no też nie przesadzajmy, że powraca na dobre tory, wydaje mi się, że z Kadianem też by to ugrali, nie?
odpowiednie tory po tym, jak dowodzenie przejął HooXi. Do tego transfer Furii w postaci Molodoya i Yekindara jak na razie przynosi pożądane skutki i pierwszy raz w tym roku dostali się do playoffów dużego turnieju.
No, ale tu nieźle zagrali.
Na 13 w sobotę zapowiedziano jeszcze showmatch, który będzie właśnie w takiej konfiguracji, jaką widzicie na ekranie.
Furia.
No i teraz idąc już do Hadesa, HLTV stwierdziło, że jest to krótkoterminowe posunięcie i na co w tym momencie liczy. Czy chce być sprzedany do innej drużyny, czy jednak nadal walczy o stałe miejsce w zespole, mimo tych wszystkich plotek o dołączeniu SunPayusa.
Okej.
Jak szczerze stwierdził Olek, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Chcę po prostu grać jak najlepiej i pokazać się z jak najlepszej strony, więc jeżeli G2 zrobi coś, co pójdzie w drugą stronę, powiedzmy, nadal mam opcję.
Okej.
Chcę tylko pokazać, że jestem wystarczająco dobry na tier 1.
No tak jak wcześniej rozmawialiśmy, no to jest tak, że Olek uważam, że Hades ma w dupie totalnie, czy on zostanie w tym składzie, czy nie. Najbardziej dla niego ważne jest to, żeby on się pokazał jak najlepiej, nie? Żeby Ludzie zauważyli go, że jednak można na niego liczyć w tym tierze pierwszym, mocnym tierze drugim i wtedy możliwe, że jakaś drużyna się po niego zgłosi. No to jest dla niego bardzo duża szansa. Po prostu to jest dla niego bardzo duża szansa, żeby jeszcze zaistnieć na tym wysokim poziomie. G2 mu dało tą szansę, naprawdę. Taz i Snax dali mu tą szansę, nie? I ekipa.
A propos tego ostatniego zdania, jedna z osób wkleiła statystyki Wonderfula i dodała, że jeżeli on jest uznawany za snajpera tier 1, to Hades też tam pasuje, za co dostał sporą aprobatę od społeczności.
A nie zagrał źle. No, <laughs> no tak, no.
HLTV zapytało się też, czy te trzy turnieje to nie za mało, aby to pokazać. Na co Hades stwierdził, że jest to wystarczające, aby zaprezentować się z jak najlepszej strony.
Tak, no 3 turnieje to starczy.
Pojawiło się też takie stwierdzenie, że obecnie na rynku nie ma zbyt wielu AWP-ów do wzięcia i czy daje mu to większe możliwości na powrót.
Imo. No, nie ma.
Cytując raz jeszcze Hadesa, myślę, że AWP w CS2 jest znacznie inna. Nie możesz już ufać żadnym kontom, więc musisz grać mniej na wyczucie, a bardziej na czymś, co znasz. Myślę, że rynek jest teraz dość trudny, jeżeli chodzi o AWP-erów, więc zobaczymy.
Ale zobaczcie, że kiedyś bardzo dużo snajperów było, nie? Dobrych snajperów. Wyszedł CS2, zmniejszyli się, Broki średni się zrobił. Więc naprawdę, no tych snajperów jest bardzo mało, więc no Hades naprawdę ma dużą, dużą szansę. No ja mam nadzieję, że się uda i będziemy mogli go oglądać.
No i na koniec Olek też przyznał, że podobało mu się bycie prowadzącym i nie wyklucza, że powtórzy to w przyszłości. Wracając jeszcze na moment do wywiadu Malpsa, to on też dodał kilka groszy od siebie a propos Hadesa.
Uważam, że nie powinien. Skup się tylko na WC.
Stwierdził m.in., że te plotki nie mają wpływu na kogokolwiek i każdy podchodzi do tego w sposób profesjonalny. A co tyczy się Hadesa, dodał, że stara się być aktywny, próbuje pomóc mu w kolowaniu po CT i czasami ma też kilka ciekawych zagrań. Stwierdził również, że czasami staje się trochę cichy w zależności od dnia, ale ogólnie czują się z nim naprawdę komfortowo.
Dobra.
O wszystkim na bieżąco jesteście informowani na naszym Discordzie.
Nie, no tak, no widzowie, wiecie, no tutaj Hades uważam, że powinien skupić się tylko i wyłącznie na AWP. Bo kolowanie to wiecie, no jak jest deficyt snajperów, wiadomo, no Igli też jest troszkę deficyt, jednych i drugich, a no tak, taki kąsek, jak masz snajpera i Igla, no to to jest w ogóle sztosik, jak Kadian był czy Fallen kiedyś. Tylko no jak widzieliśmy, no to Hades jak igluje, no to już nie zabija tyle co zawsze. Dlatego uważam, że powinien skupić się wyłącznie na snajperce i kurde kręcić jak największe ratingi.
Pojawiły się kolejne plotki o możliwym transferze na poziomie Tier 1. Jak wiecie, w ostatnim czasie Gamer Legion ma mocno chwiejną formę. Niedawno w Melbourne zajęli 5-6 miejsce, aby w Astanie odpaść jako pierwszy zespół z bilansem 0-3. Wiele osób widzi w tym zasługę słabej dyspozycji ich snajpera Slenda.
No.
W ostatnich 3 miesiącach zrobił rating 0,96, co jest słabym rezultatem, biorąc pod uwagę jego rolę.
No. Slend średni jest strasznie.
Wczoraj pojawiły się przecieki, że w Gamer Legion szykowane są zmiany.
Acor, powrót. Wam powiem, że ten Acor to taki, no on gra nieźle, no tylko jest strasznie takim nierównym snajperem, coś jak Broki. No i nie wiem, czy to dobry pomysł w sumie. Ale może on jest za darmo do wzięcia, no to też w sumie to nie jest zły wybór. Aż taki zły wybór to nie jest. Jak nie ma nikogo innego, no to uważam, że Acor w miarę będzie się nadawał, no. Na pewno będzie lepszy od Slenda, bo co jak co po prostu Slend na Lana gra średnio, a Acor na Lana, kurwa, zawsze powiem wam, że grał nieźle, nie? Na Lana grał nieźle.
W miejsce Slenda miałby wejść acoR, który został już zauważony w ich składzie na Prac.com. Czy jest to ewentualnie dobry wybór? Ciężko powiedzieć. Ostatni mecz zarejestrowany na HLTV rozegrał jeszcze w 2024 roku z TSM na European Pro League. Do tego cały poprzedni rok zakończył z ratingiem 1.06 i również miał mocno chwiejną dyspozycję. Dzisiaj Gamer Legion poinformowało, że acoR będzie jedynie ich stand-inem na czas IEM Dallas, ponieważ pomimo wszelkich starań nie udało się załatwić wizy dla Slenda.
Okej. Ale uważam, że jeśli, słuchajcie widzowie, bardzo często jest tak, że jeśli zawodnik, na przykład acoR zagra bardzo dobrze, taka sytuacja też może być, z chłopakami, oni gdzieś tam dalej zajdą, no to Island dalej będzie zasysał, no to mogą się zgłosić po acoRa, nie? Jeśli ten acoR zagra w ogóle nie? I będzie ciągnął drużynę, to zobaczą, jaka jest różnica w snajperce, jaką to ta broń ma moc i wtedy różnie jest, nie? To jest różnie. Ja to na przykład nie lubię takich, nigdy nie lubiłem takich zmian stand-inów, czy wiecie, bo to różnie się kończy w drużynach. Bardzo różnie się to kończy.
Oczywiście społeczność widzi w tym nieco pokraczne tłumaczenie na to, aby ukryć potencjalne zmiany kadrowe, no ale zobaczymy, co ostatecznie z tego wyniknie.
Hades po przeniósł G2?
Warto pamiętać, że IEM Dallas zacznie się już 19 maja i zobaczymy tam m.in. debiut Simpla
Ja uważam, że jeśli Hades pokaże się na IEM Dallas, jeszcze lepiej będzie kręcił jakieś chore liczby i na Majorze, to uważam, że SunPayusa nie wezmą. No. No tak to wygląda, nie? Tak to wygląda, ale Hades po Majorze do Gamer Legion też fajnie jakby wpadł, nie? Taka sytuacja też by mogła być. Ja bym chciał, bardzo bym chciał, żeby Hades gdzieś tam w takiej lepszej ekipie zagrał, nie? Hades do FaZe, no wydaje mi się, że to jeszcze nie ten poziom.
w FaZe, czy też Perfecto jako stand-ina w BC Game. No i teraz dochodzi do tego jeszcze powrót acoRa do Gamer Legion. Ostatnio głośno zrobiło się o wpisie właściciela Aurory na Telegramie. Bierzmy te informacje z przymrużeniem oka, ale ogólnie z tego wpisu może wynikać, że następne majory już w 2026 roku mają odbyć się w Niemczech oraz Serbii.
Okej.
Jeżeli chodzi o ten pierwszy, to spekuluje się, że może IEM Cologne będzie mieć rangę major. Ponadto a propos Serbii, ludzie mówią o potencjalnym PGL-u w Belgradzie. A tak wracając jeszcze na moment do ostatniego ogłoszenia majora w Budapeszcie, to Pasza oczywiście pisał już o tym, że będzie chciał przejechać na rowerze 1700 km na Węgry. Z tym, że jednym z oczywistych problemów, jaki zauważył, jest jednak ten czas zimowy.
No, zima średnia będzie.
To teraz co nieco jeszcze o ostatniej aktualizacji do CS-a 2.
<laughs> W ostatniej aktualizacji. Ja nie mogę tego oglądać, nie? Nie mogę słuchać o tych aktualizacjach CS2, które gówno wnoszą.
Tak na szybko tylko o tym przedostatnim update'cie, naprawiono kilka pomniejszych błędów, no i najważniejsze, wrzucili najnowsze wersje map społeczności, w których naprawiono wiele błędów znalezionych ostatnio przez społeczność.
Dali kolor skina, tak jak było w CSGO, tak. Wróciło, wróciło, przecież no 2 lata na to trzeba było czekać. Nie, nie no, żadnych update'ów, waka, hitboxów, no tutaj to się nie rusza, nie?
No i teraz jeżeli chodzi o dzisiejszy update, naprawiono duży błąd, który był ostatnio widoczny na proscenie w meczu ODIK G2, o czym mówiliśmy więcej w poprzednim materiale. Tak w skrócie nie da się już sprzedać żadnej broni, z której wystrzeliło się choć jeden pocisk. Wreszcie pojawił się światowy
No. Ale ja o tym mówiłem już dawno, nie? Że jak strzelisz z broni, ja to nie wiem, no z pół roku temu mówiłem albo jeszcze z rok temu, bo to ktoś to abuzował, nie wiem, czy z Vitality Apex tego nie, to nie abuzował, że kupował po stronie Teroscouta, strzelił i poszedł sprzedać, nie? I to dawno powinno być zmienione, chuj, oni mają to w dupie, dodali teraz, słuchajcie, po 3 miesiącach update'a tego sezonu leaderboardsy, stary, i można zobaczyć w tym momencie, ilu typów jest odpalonych, no, na tabeli. To nie weszło razem z sezonem, tylko oni po 3 miesiącach to prawie dodali, to jest nieprawdopodobne, tą tabelę.
i regionalny leaderboard z drugiego sezonu Premiera, tak akurat już praktycznie pod koniec. W tym przypadku War Owl stwierdził, jeśli jesteś uczciwy i jesteś gdzieś w pobliżu pierwszej
Igor Campello, no stary, no przecież od razu widzę, to jest hack, no zobacz, 93% winów, 80 meczy, na dole, coś tam, L. Kentrick, stary, 97% winów, 84 mecze. Jak to jest możliwe, że tacy ludzie bana nie mają, nawet wejść, no no posprawdzać, ludzi zatrudnić z dwóch typów, kurwa, żeby oni banowali tych typów z tych rankingów, zobaczyć, to jest nieprawdopodobne, no, szkoda gadać.
setki tego rankingu, to jesteś jakimś wzniesionym bytem, o którym opowiadają starożytne ballady.
Znak też to robił, ale wcześniej, to tam wiesz, no, to było wcześniej też.
Tutaj taki jeden przykładowy gracz z top 16 przedstawiony przez Wagcoina na Twitterze.
No. Jak ja to widzę, to serio, mam ochotę rozpić tą grę. Jak ja takie coś widzę. To jest nieprawdopodobne, że takie rzeczy jeszcze się dzieją w tych latach.
Do CS-a powróciła też rzecz, o którą społeczność prosiła od miesięcy, czyli kolory rzadkości broni, czy też noża na hadzie. Jak
No powróciło, no oni zapomnieli to dodać, no stary, nie ma Overwatcha dla widzów, co by wcześniej, by ludzie pobanowali tych ludzi, jakby takie coś było przecież, no to była tak fajna rzecz w CSGO, ten Overwatch, że ludzie mogli tam sprawdzać dema, nie ma chuda do CSTV w dalszym ciągu, no nie ma autoreżyser, który jest zbugowany, bo broń się chwieje jak gówno, kucania nie działa prawie, no, nie wiem, ta wizja tego, anty czy to jest gorszy niż CSGO.
zauważyła jedna z osób, dalej nie jest to idealne, bo brakuje jeszcze tego koloru na nazwie broni, tak jak to widzicie na dole. Niemniej jakaś prośba od społeczności
Czyli nawet to można spierdolić, słuchajcie. Czyli nawet można to spierdolić, no.
została spełniona, ale no wciąż nie jest to nic wielkiego. Jeden z prograczy BEF zaczął wymieniać tutaj rzeczy, które naprawdę są istotne i wymagają jeszcze dużej poprawy. No i jak to aktualizacja, nie brakowało też nowych błędów. Przykładowo gracze nie mogli dołączyć do lobby, jednak zostało to potem naprawione. Niemniej pewna tradycja jest w tym przypadku kontynuowana. Zawodniczka Gus Breder przedstawiła też ostatnio, co jej się przydarzyło w CS2.
No.
No i w zasadzie skłamałbym, mówiąc, że jestem zaskoczony. Oczywiście
Ale ja nie jestem zaskoczony, ja miałem takie coś Też kilka razy, tak jak Easy odbił tego palaka i wrócił na BS, to jest nagminne, nie? W CS-ie. Rzucasz nade'a, on wraca do ciebie jak bumerang, to jest normalne.
Tego typu błędy występowały już wcześniej. Ponadto Frequency CS zauważył też, że te Counter-Strike'y w CS2 wydają się jakieś za szybkie, zwłaszcza jeżeli mówimy o MP9 czy też Macu.
No tak, no.
Sprecyzował, że
No zobaczcie, jak ta postać biega w ogóle z tym MP9, stary, on jakoś tak, jak zatrzyma się, Counter Strafe'a robisz, to ona tak faluje ta postać, patrzcie.
nie chodzi tutaj stricte o szybkość,
Zobacz, jak to biega, no popatrzcie na tą postać, jak ona się rusza, stary. I mnie to tak jak ty biega z tą MP9, patrzcie.
zwłaszcza jeżeli mówimy o MP9 czy
Ty, jak on by normalnie latał w powietrzu, ty.
też Macu. Sprecyzował, że nie chodzi tutaj stricte o szybkość pika, a o speeda modelu agenta w momencie wciskania AD.
No, tak.
Dajcie znać, co o tym sądzicie.
No to też mówiłem wcześniej, z 2 tygodnie, 3 temu. Coś jest nie tak z tym.
Wczoraj pojawiły się ciekawe przecieki ze strony polskich leaków, które dotyczą formacji Sangal. Według nich szykowane są tam zmiany w składzie z udziałem naszych rodzimych graczy. Cytując, może dojść do roszady na miejscu jednego z polskich zawodników. Na ten
Masket zdementował te plotki i tam się wkurzył i tam zaczął jechać po typie. Ten, co liki prowadzi.
moment mamy tam trzech polskich graczy, Marego, Bnoxa i Maskeda. I właśnie a propos tego ostatniego, to on sam odpowiedział na te przecieki.
No.
Stwierdził m.in., że te informacje są dosłownie wyssane z palca, a do tego, że jest to robienie lajków i zasięgów na siłę. Ukraiński snajper Wrinkle przedłużył kontrakt z organizacji Ninjas in Pyjamas do 2028 roku.
Okej.
Nie ma co ukrywać, jest on jedną z głównych sił tego składu pod względem firepowera.
Dobra decyzja. Bardzo dobra decyzja.
Na tę chwilę ten 20-latek ma rating na poziomie 1.22
Jestem ciekaw, czy Navi by kupiło go do siebie, do drużyny, ale wydaje mi się, że NIP to będzie chciał tyle hajsu, że nie wiem, czy to się im będzie opłacało.
i obok Siusza robi dużą różnicę na serwerze. No i na koniec strefy, według informacji Harumiego, które bierzmy ze sporą rezerwą, Imperial zamierza stworzyć Europejską Akademię, a na testach przebywa obecnie dużo graczy ze sceny CIS. Trenerem tego projektu ma być 28-letni Hiski, w przeszłości związany był z Imperial Female. Z dzisiejszej kartki z kalendarza, tego dnia w roku 2017 zakończył się 24.
Okej.
sezon ESEA Premier Global Challenge. Ostatecznie padł on łupem formacji Penta Sports w tej znanej konfiguracji, w której występował jeszcze nasz polski zawodnik Innocent. W finałowym starciu pokonali Big. Warto pamiętać, że w tym samym składzie Penta znalazło się również na Majorze w Krakowie. Niestety tam w fazie grupowej zrobili bilans 1-3, choć trzeba przyznać, że ich mecze były bardzo bliskie.
Nawet nie pamiętałem już tego składu, że takie... Pistol będzie? Widzowie, będzie pistol czy nie? Jak myślicie? Obstawiamy. Nie będzie pistolu? Dobra. Ja obstawiam, że nie będzie. No i chuj, jest pistol. Jednak się myliłem. Ty, ale wam powiem, że heady to dał niezłe, nie? Bardzo dobre te 3 heady dał.
Nawet jak do niego biegli, stary, nie? No ja tutaj mogę dać, powiem wam serio, z ręką na sercu, dawno nie widziałem tak dobrej akcji, nie? Z pistola, co jak co. No no z 9 mogę dać, serio, w tej akcji.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu.
Jak zawsze świetne informacje od PK'a.
A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o naszym kodzie na PirateSwap i tym samym wspieracie też nasz kanał.
Koktajl informacji.
A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Wbijajcie. Łapka w górę.
Dzięki, że jesteście z nami.
I widzowie, jak zawsze daję tutaj na czacie linka, podsyłam. Dajcie subika i łapkę w górę pod każdym filmem PK-owi. Świetne materiały informacyjne od szefa.